Ofiar, ofiar.
Wspomagaj nas. Jest taki tutaj wicepaniecki kapłan jeszcze
Na krzyżu wreszcie oddał najlepszą cząstkę, mianowicie życie, powiada większej nad tym miłości żaden nie ma, gdyż duszę swą położył za przyjaciół.
Jan. Poszedł.
Z pełnym prawem mógł więc Chrystus Pan zawołać bezpośrednio przed śmiercią. Wykonało się. Jednak właściwa ofiara przebłagalna Chrystusa Pana rozpoczyna się z chwilą męki Jego na krzyżu, a kończy się z chwilą śmierci. Tu złożył Jezus Chrystus w ofierze ciało swe. Wprawdzie nie poćwiartowano ciała tego i nie spalono, jak to bywało z innymi ofiarami, ale udręczono je strasznie i pozbawiono życia. Na krzyżu mógł Zbawiciel powiedzieć: to jam jest robak, a nie człowiek. To jest odniesienie do psalmu dwudziestego pierwszego. Wylanym jest jako woda i, przy, i rozsypały się wszystkie kości moje. Ze względu na tę ofiarę przebłagalną Odkupiciela nazwali prorocy Mesjasza barankiem Jezusa. Jan Chrzciciel zawołał her, her, zawołał raz, gdy ujrzał zbliżającego się Chrystusa. Oto baranek Boży, ex Agnus Dei, baranek Boży, który gładzi grzechy świata. Który gładzi grzechy świata. Ex Agnus Dei, qui tollis peccata mundi. Zaś święty Paweł mówi, Pascha, Pascha nasza ofiarowanie, Pascha nasza ofiarowanie jest Chrystus. I przeczytam jeszcze podpunkt do tego śpiewu. Ofiara krzyżowa tem różni się od wszystkich innych ofiar, że ofiara sama jest tu zarazem, że, o, że ofiara sama jest tu zarazem ofiarującym, dalej, że ofiara jest, ta ma wartość nieskończoną. Ofiara krzyżowa tem różni się od wszystkich innych, że ofiara sama jest tu zarazem ofiarującym. Czyli Chrystus siebie ofiaruje i jest tym, który ofiaruje. Ofiarujący jest zarazem ofiarą. Jest zarazem, jest zarazem ofiarującym, dalej, że ofiara ta ma wartość nieskończoną. Pismo Święte nazywa często Chrystusa Pana kapłanem lub arcykapłanem. No, po soborowiu jako protestantyzacji wiary katolickiej nie ma szacunku do kapłanów, bo w protestantyzmie kapłaństwo nie jest sakramentem, jest liderstwem. To nie ma kapłanów. Jako że sam siebie oddał w ofierze. Dlatego będą w dzisiejszej yy, neopogańskiej kulturze zlaicyzowanego księdza mówić na, na Panu, uważać, że to jest sprawiedliwe. Bo nie uznają takich kapłaństwa. Sam był darem ofiarnym, a sam był arcykapłanem. Żołnierze byli tylko narzędziami, którymi Chrystus się posługiwał. Gdyby był nie chciał, nie mieliby żadnej mocy nad nim. Udowodnił to już na Górze Oliwnej, gdy samo słowo Jego, jam jest, powaliło ich na ziemię.
To jam jest, żeby dobrze rozumieć, jak tam czytamy w, w tekście ewangelicznym, jak jest Pan Jezus w, w Ogrójcu i przychodzi kohorta z Judaszem, jest pytanie, czy ty, czy ty jesteś Chrystus?
Kościół Świętego Józefa, gdzie dwunastego października tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego szóstego roku swoją diabelską misję zaczął Franciszek Bergoglio.
I Pan Jezus odpowiada właśnie to jam jest. To jest pytanie, dlaczego oni upadli na kolana, oni kohorta czy Judasz.
Rodzina króla Jana trzeciego Sobieskiego, cesarz Karol siódmy, arcybiskup Klemens August, córka Sobieskiego urodzona na, ba- na Wawelu, regentka Bawarii.
Bo Pan Jezus swoim słowem, tym jam jest, odnosi się do imienia Jego. To się wykłada jako jam jest, którym jest.
A tu jest już wprowadzenie porządku Bergoglio.
Czyli ja jeden jestem tym, który faktycznie jest, bo my jako bycie przygodne jesteśmy tymi, którzy bywamy, dlatego że sto lat temu ta książeczka już była, a nas jeszcze nie było i za sto lat, jak ktoś tą książeczkę położył, to broń Boże, że będzie, ona też bywa.
Hamburg, Święty Ansgar, biskup Hamburga. Matka Boska w Gryczwałdzie objawiła się na terenach misyjnych biskupa Brunona z Hamburga, Brunona Schauenburga, brata grafa Adolfa czwartego, pradziadka polskiej królowej.
Ale trwałość książeczki, jak się ją zostawi, to będzie większa niż nasza. Nas nie było i nie będzie, w tym znaczeniu, że człowiek nie będzie ciałem, bo ciało sczeznie, do grobu pójdzie i zmartwychwstanie, to jest prawda, to koniec wiary.
Siedem klasztorów przy Dachau. Tymi drogami pielgrzymowałam dwudziestego ósmego września tysiąc dwa tysiące siedemnastego roku.
Natomiast z natury rozpoznajemy, że my bywamy. Nie było nas, jesteśmy i nie będzie. Natomiast, żebym mógł zaistnieć ja jako Bóg, Bóg przygodny i każde imię, musi istnieć byt absolut Bóg.
To już jest nowy kościół. Właśnie w kościele Świętego Józefa, wzorcowy kościół, gdzie zaczął swoją misję
I Pan Jezus tym słowem, czy Ty jesteś Chrystus lub jam jest, odnosi się, że oni rozumieją, że Pan Jezus mówi, jestem Bogiem.
Franciszek,
I dlatego padają na kolana. Ale jednocześnie padają na kolana, dalej co robią? Biorą i, i Pana Jezusa koło
w którym się modlimy. Modliliśmy za księdza Michała Woźnickiego codziennie, towarzysząc mu w jego
To jest tajemnica grzechów naszych. A Pan Jezus na krzyżu będzie mówił, Ojcze, odpuść im, bo nie wiedzą, co czynią.
misji.
Czego nie wiedzą? Co czynią? Nie, nie wiedzą, że Pana Jezusa krzyżują. No wiedzą, no bo wbijają młot. Nie wiedzą, że krzyżują Boga, bo nie wierzą w Niego. Mimo że wcześniej na imię, które Pan Jezus o, o, objawia tym jam jest, klękają. Czyli człowiek zawsze o sobie musi wiedzieć, nie może powiedzieć tak, że jakby mi się Pan Bóg objawił, to ja bym Cię, Panie Boże, na kolana wziął.
Ksiądz Klaus Wodzek nie odprawił nigdy nowej mszy. Modlił się nieustannie za księdza Michała Woźnickiego, bliski krewny biskupa Rosentretera.
Tylko że mi się może Bóg objawić, a ja i tak jestem gotowy Pana Boga zrobić. To jest prawda przejmująca, straszliwa. Jeżeli tej prawdy człowiek o sobie nie przyjmuje, to się o sobie łudzi.
Żyje Bóg. Jak żyję o sobie w udzie, to dajmy na to, jak jest dwoje młodych ludzi, jestem w stanie sobie powiedzieć, ja cię tak kocham, że jak ja ci ślubowałem, ja cię nigdy nie opuszczę do śmierci, to ci nigdy nie opuszczę do śmierci. Nie opuścisz, jeżeli będziesz żył z łaską Bożą. Natomiast jeżeli od niej przez grzech ode, o, o, odejdziesz, to nie tylko, że opuścisz drugiego człowieka, jeszcze go zaczniesz nienawidzić. Tego, któryś dzień wcześniej, miesiąc wcześniej, pół roku wcześniej, pięć lat wcześniej miłość. Taka jest prawda. Że mogę Boga mieć przed oczymi, uklęknąć, a potem iść Pana Boga ukrzyżować.
Ofiara sakramentek za Polskę Chrystusową. Zapomniana ofiara.
Mimo że wcześniej na imię Jamie
Tysiąc ofiar. Wśród nich czterech kapłanów, trzydzieści pięć sióstr sakramentek, piętnaście sierot.
padałem na, na kolana. Straszliwa prawda o, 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 o grzechu, skutkach grzechu pierworodnego w każdym z nas. Święty Paweł będzie wołał: nieszczęsny ja człowiek, któż mnie z tego stanu wybawić może, a jednocześnie dalej będzie robił apologię imienia Jezusa, że w imię Jezusa człowiek tylko i wyłącznie.
Zamach w Nowym Jorku organizowany z Hamburga
Jezus Chrystus. Jego ofiara. Jego, czyli Jezusowa ofiara. Jednak właściwa ofiara przebłagalna Chrystusa Pana rozpoczyna się z chwilą męki Jego na krzyżu, a rozpoczyna się Ewangelii.
dwudziestego stycznia tysiąc siedemset czterdziestym drugim roku w Monachium zmarł cesarz Karol siódmy.
Żołnierze nie, nie tak, byli narzędziami.
W siedmiu kościołach w Hamburgu była jego rekwiem ku jego czci w oczekiwaniu na światło.
Chrystus ofiarowany jest, ponieważ sam chciał. Wszystkie ofiary złożone przez wszystkich ludzi w epoce przedchrystusowej nie były w stanie przejednać Boga z ludźmi.
Książka znaleziona w Tulcach, Człowiek poza nawiasem, więźnia Dachau, księdza Edwarda Frankiewicza,
Czyli one tylko naprowadzały. Prowadziliśmy byli pewnego rodzaju cieniem, jakby Pan szedł i słońce miał za plecami i dajmy na to, idzie Pan od strony zachodu, słońce jest na zachodzie, Pan idzie do mnie w kierunku wschodu.
S S Mani na rynku głównym w Krakowie. Jest to jednostka, która stacjonowała przed kościołem Teatinów, gdzie są pochowana rodzina Sobieskiego.
To co będzie wcześniejsze słońce? Cień. No to jest cień, cień pada przed
Kościół był budowany w dziękczynieniu za urodziny Maksymiliana Emanuela,
Panem. To wszystko w Starym Testamencie jest cieniem, porytycznie się używa sformułowania typ, bo typem, zapowiedzią.
potomka, potomka Jadwigi Wittelsbach, zmarłej w Dachau szesnastego lipca tysiąc sto siedemdziesiątym szóstym roku.
Technologia jest, że prototyp jest przed typem, a tu jest typ, czyli wskazywało na właściwą osobę, na Jezusa Chrystusa.
Tu jest Wawel,
Ofiary były typem Starego Testamentu, jedzenia do Świętego Chrystusa.
czternastego
Wszystkie ofiary złożone przez wszystkich ludzi w epoce przedchrystusowej nie były w stanie przejednać Boga z ludźmi.
sierpnia tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku.
Wszystkie bowiem razem miały tylko skończoną wartość. Dlatego powiada święty Paweł, że nie mogą, by, nie mogą zmazane być grzechy czcząc zwierzę.
Tu przed kościołem Teatinów, przed kościołem Teatinów pucz monachijski zorganizowany przez Pawła szóstego
Ofiary te miały tylko przypominać grzech i skutek życia gotowej poskuty, lecz oczyszczenia się, oczyszczenia nie mogły dokonać same przez się.
w dwudziestym trzecim roku w Krakowie.
Do tego potrzeba było, było ofiary o nieskończonej wartości, a więc ofiary przebłagalnej Chrystusa.
Matka Boska z La Salette wszystko widziała.
Była to ofiara nieskończonej wartości wobec tego, że Chrystus jest Synem Bożym i Bogiem samym. Co do tego, co przeczytałem, dalszy podpunkt Nestorów nie funkcję
Z Dachau, zaświadczenie z Dachau przy siedzibie, przy pałacu Teresy Kunegundy Sobieskiej, kiedy z Karmelu Krwi Chrystusa Dachau
Słowa czytać, jeżeli nie Gdyby nie Jezus Chrystus, nie mamy jak dostać się do nieba z powodu naszych grzechów.
brałam w Dachau relikwie ku dla kościoła świętego Piotra i Pawła w Pędzicach.
Nie dostalibyśmy się z powodu grzechów Adamowych, pierwszych rodziców, i nie dostalibyśmy się z powodu własnych.
Tu mamy księdza Augusta Benin, Benninghausa, zamordowanego w potworny sposób w Dachau, ale aresztowany dwudziestego siódmego czerwca w tysiąc dziewięćset czterdziestym pierwszym roku, kiedy w Oświęcimiu zamordowano proboszcza Karola Wojtyły, księdza Jana Świerca, czterech Salezjanów.
Nadzieja każdego człowieka jest tylko i wyłącznie w Jezusie Chrystusie. Także człowieka, który Jezusa Chrystusa nie poznał i nie pozna. Jeżeli będzie zbawiony, jeżeli może być zbawiony, to tylko przez osobę Jezusa Chrystusa.
Tego dnia również aresztowano nuncjusza papieskiego w Estonii, Edwarda Profittlicha.
Dlatego prawda katolicka zawsze zna, zna prostą zasadę. Jeden Bóg, jeden Odkupiciel, jedna wiara, jeden Kościół, jeżeli jedna ofiara, jedna ofiara, względem jedna msza.
Ksiądz August Benninghaus, zamordowany w Dachau, niemiecki ksiądz. Tu jest kardynał Pell. Nasze spotkanie
Dla Kościoła obrządku łacińskiego to nie jest mszą, jest msza święta w rycie rzymskim z tytułu ustanowienia takiego porządku i prawidła przez bullę Quo Unum Tempore świętego Piusa Piątego.
siedemnastego października dwa tysiące dziesiątego roku w Rzymie na kanonizacji Kazimierczyka. A tutaj Schmidt, piąty kanclerz Niemiec,
Dlatego posoborowie tą bulę uderza, bo wcześniej grzeszył on grzech Piusa Piątego, a tu wydany na przykład Piusa, Czujny jest się drzwi.
którego siedziba Die Zeit w Hamburgu jest w miejscu, gdzie umarł święty papież na wygnaniu, święty papież Benedykt piąty.
To szesnasty wiek, a tu dziesiąty wiek.
Jest napad.
Jak tak, co uczyniła bula papieża y, świętego Piusa piątego, rzecz,
Dziennik ogłoszeń dla ludności polskiej, wydany dziesiątego listopada w tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim roku, w dniu, kiedy zamordowano w Hamburgu trzech kapłanów i pastora, żeby krew spłynęła razem.
która ma wartość już dla Kościoła zobowiązującą, bo jest owocem tradycji, wielowiekowej lat Piusa piątego to było przynajmniej dziesięć, jeśli nie, nie, nie od samych czasów apostolskich.
O tym zamachu, o tym, o tej zbrodni mówił Franciszek w Hamburgu dwunastego października w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym szóstym roku.
To ze względu na tę dawność, tekst jest napisany tak, że z niego wynika, że Najświętsza ofiara mszy świętej w rycie rzymskim dla kapłanów obrządku rzymskiego stanowi jedyne, wyłączne prawidło modlitwy, ze względu, że jeden Bóg, jeden Kościół, jedna msza.
Tu mamy to, o czym się milczy.
Kapłanów obrządku rzymskiego trzeba do mszy świętej w rycie rzymskim.
siedemnastego września w tysiąc dziewięćset czterdziestego roku, czterdziestego pierwszego roku o godzinie dziewiętnastej trzydzieści S S-man Ziel nakazał zbiórkę wszystkich polskich księży przed blokiem dwadzieścia osiem.
Nastąpiło, czego się nikt nie spodziewał. Komendant obozu raczył przemówić publicznie do polskich skazańców. Oświadczył, że odtąd jedynie księża niemieccy oraz księża z innych krajów należących do mniejszości niemieckiej cieszyć się będą przywilejami w obozie. Duchowni natomiast polskiego pochodzenia muszą się podporządkować wszystkim surowemu regułom obozu.
Mszy, trzeba przy mszy świętej żeby
Kaplica. Kaplica będzie dla nich zamknięta.
odpowiedzialny za Boga. Ci wszyscy, którzy czynią jakiekolwiek odejścia na bok kierunku nowe mszy, czynią to z powodu jakichś niewierności, jakichś błędów w, w myśleniu spowodowanym życiem w świecie, że,
Przemówienie zakończył wezwaniem, aby każdy z obecnych, którzy czuje się w duszy Niemcem, okazał się do wystąpienia z szeregu. osiemset księży polskich, nikt się nie poruszył. Komendant kipiał z nienawiści. Nie mógł pojąć tego faktu. Propozycję powtórzył po raz drugi. Odpowiedziało mu wymowne milczenie, grobowa cisza. Zrozumiał. Nie kusił po raz trzeci, zrozumiał wszystko. Było to siedemnastego września w tysiąc dziewięćset czterdziestym pierwszym roku w Dachau.
że świat tej prawdy
W tym czasie od jedenastego lipca tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku w pojedynczej celi w Dachau był arcybiskup Julian, Johannes Neuhäusler. Arcybiskup, który wyświęcił na diakona B szesnaście. Urodził się przy Dachau. Był więźniem Dachau, jak mówię, od jedenastego lipca czterdziestego pierwszego roku, w dniu, kiedy w Hamburgu zamordowano biskupa wietnamskiego.
nie chce przyjąć, nie godzi się na to, że, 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 że Odkupiciel jest tylko jeden. Jak się zaneguje, że Odkupiciel jest tylko jeden, to jaka się za tym kryje prawda? Nie ma Odkupiciela.
Annegret, minister.
Mężczyzna jak nie ma żony, to jakie ma rozwiązanie yy, jak małżonków?
Urodzona w dwudziestą rocznicę likwidacji Edyty Stein razem z pięćset dwudziestoma siedmioma katolickimi Żydami.
Że musi się pogodzić, że albo będzie miał żonę i dzieci, albo jak nie ma żony, to że nie będzie miał dzieci.
Annegret jako minister obrony, wybrany siedemnastego lipca dwa tysiące dziewiętnastego roku, w rocznicę urodzin Merkelowej, w rocznicę Krwawej Niedzieli w Hamburgu,
Nie może iść do innej kobiety, bo ona nie jest jego żoną. Jeżeli nie Jezus Chrystus,
była w Dachau z, z wojskowymi Izraela osiemnastego sierpnia dwa tysiące dwudziestego roku.
to nie ma kto znaleźć prawdy. Nie miał kto znaleźć. Prawda o Jezusie Chrystusie domaga się wyłączności.
Nad obozem koncentracyjnym latały samoloty Izraela.
Skoro Ty, Panie, to nie służysz.
W Hamburgu zaostrzono przepisy sanitarne i ustalono, że największym świętym czasów koronawirusa jest Jan Paweł drugi.
Dlatego te wszystkie akty mamy styczeń, te akty fanatyzmu, judaizmu i tak dalej, to wszystko bałwochwalstwo. Że słaby umysłu to bałwochwalstwo.
Tutaj mamy
Są rzeczy obrzydliwe.
właśnie biskupa Stefana, przestępcę, który
Można mieć różne grzechy. Wyobraźcie sobie, pani widziała sukienkę ślubną i upachlała go w błocie i powiedziała, wiesz, mi się, mi się Jasiu taka podoba.
w dwa tysiące piątym roku został biskupem Hamburga, żeby sprzedać wszystko. Tu mamy obrazki Jana Pawła drugiego, które ustalono, że jest najwyższym świętym.
Jasiu patrzy, mówi, nie podoba, ale skoro mu się podoba jego żona, a żonie się podoba pochlapana błotem sukienka, no, no wiesz, Marysiu, to mi się też podoba.
I tutaj mamy to To mamy tutaj zaświadczenie, że osiemnastego sierpnia dwa tysiące dwudziestego roku zaostrzono przepisy dla sanitarne. Kościół Świętego Józefa, Matka Boska Nadziei. Tutaj mamy historię dziewiątego sierpnia
No to, to, to są to akty zbrodni na rozumie. Rzecz jest, że normalnemu człowiekowi nie może się podobać uchlapana w błocie biała spódnica.
tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku, kiedy w Dachau, w Oświęcimiu zamordowano pięćset dwudziestu siedmiu Żydów, wśród nich Ruth Kantorowicz z Hamburga i, i matka chrzestna święta Edyta Stein.
Te wszystkie akty są są na sobie są pewnie dziesięć kilometrów, są akty bałwochwalcze. One są bardziej obrzydliwe, niż byś wpadł do szamba i się wy, wy, wykąpał w gnoju i wyszedł i śmierdział wody ze sto metrów od niego przewoziku, bo, bo, bo by nie szło wytrzymać.
Tam, gdzie został zamordowany planowo Maksymilian Kolbe i Stefania Tomaszewska. W tym obozie
Bardziej obrzydliwe to było. A myśmy w nich mieli część utrwałą.
ksiądz, który napisał historię Pomorza, był świadkiem dziewiątego sierpnia tysiąc
Dla nas to Jezu Chryste, ratuj i Pan Jezus
dziewięćset czterdziestego
jeśli podejmiemy drogę Chrystus wiary w Chrystusa.
drugiego roku, świadkiem mocy cudownego medalika w obozie koncentracyjnym, do którego przywieziono pięćset dwudziestu siedmiu kapłanów trzynastego grudnia w tysiąc dziewięćset czterdziestym roku.
Jego łaski, słowa. Święty Alfons Maria Bigi, młody przygotowany Punkt drugi to szatnego rozmyślania trzydziestego.
Zamordowany biskup Rivera.
Trzeba się zgadzać z Bożą wolą nie tylko w tych przeciwnościach, które pochodzą od bezpośrednich Boga, jak na przykład choroby, oschłości duchowe, utrata majątku czy śmierć bliskich osób, ale także w tych, które pochodzą wprawdzie od Boga, ale pośrednio, a bezpośrednio z ludzi, jak na przykład utrata dobrego imienia, obrazy, uszkodzenie i wszelkie nieobeznanie przyrody.
Tu jest piętnaście obozów koncentracyjnych, które powstały w trzydziestym drugim roku, w trzydziestym trzecim dano do nich całą inteligencję niemiecką, która była im niepotrzebna. Kanclerz, kanclerz Olaf. Tu jest jakby jego gratulacje na sto pięćdziesiąt lat powstania Marienkrankenhaus w Hamburgu.
Zauważmy, że gdy ktoś narusza niegodziwie nasz stan umysłowy lub honor, Bóg nie chce tego grzechu, ale chce naszego zubożenia lub upokorzenia.
Był wtedy burmistrzem Hamburga, miasta Maryi.
Nie ulega wątpliwości, że wszystko, co się dzieje, pochodzi od Bożej woli.
Zlikwidowany jako
Beze mnie nie ma niczego. Ja jestem Pan i nie ma innego.
szpital.
Ja tworzę światło i stwarzam ciemności, sprawiam pomyślność i stwarzam niedolę.
sto pięćdziesiąt lat
Dobro i niedolę, życie i śmierć, ubóstwo i bogactwo pochodzą od Pana.
Marienkrankenhaus. Tu jest
Innymi słowy, wszystko pochodzi od Boga, tak dobro jak i zło.
jak Helmut Schmidt modli się za Niemcy. Ten, który spotkał się z Karolem, to jest ikona.
Same są wydarzenia i okoliczności, które nazywamy złymi, gdyż tak je odbieramy.
Ikona,
Ale gdybyśmy je przyjmowali tak, jak powinniśmy, to jest z poddaniem się wyrokom boskim, stałyby się dla nas nie złem, lecz dobrem, radością i upietrzeniem korony chwały świętych, którą utracimy przyjmowaną chętnie przez Boga, z myślą, że wszystko pochodzi z Jego ręki.
którą otrzymał Helmut Schmidt od Breżniewa. Ikona była fotografowana trzynastego lutego, trzynastego maja, trzynastego maja dwa tysiące
Gdyby Piotr, zawiadomiony, że Sabejczycy zagrabili jego majątek, powiedział: dał Pan i zabrał Pan.
tysięcznym roku w Hamburgu, Muzeum Konsumgewerbe.
Nie powiedział, że Pan dał mu te wszystkie dobra, a Sabejczycy je zabrali, lecz że Pan je dał i Pan je wziął.
Święty Ekspedyt. Nowenna do świętego Ekspedyta, który otrzymał burmistrz Hamburga Ole von Beust.
Dlatego właśnie go błogosławił, zakładając, że wszystko, co stało się z jego woli.
Dokładnie piętnastego listopada dwa tysiące czwartego roku podczas otwarcia wystawy Solidarności.
Jak się Panu podobało, tak się stało. Niech będzie imię Pańskie błogosławione.
Obecny był Adamowicz, któremu zrobiono królewski pogrzeb.
W imię Ojca i Syna, i Świętego. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Amen.
Najświętsza Panno Maryjo,
Pragnę zbawił duszę swoją.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Najświętsza Panno Maryjo,
Pragnę zbawił duszę swoją.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.